Agnieszka Frączek Scenka z thrillera Wpadły kozy do lasku. Każda w kapciach i w kasku, każda z dzikim spojrzeniem, z cienką brudką i z cieniem przez las skaczą jak piłki, meczą me, płosząc wilki, stroszą rogi i stadnie straszą kogo popadnie. Świerk tak się aż zdębiał, a że me lęk pogłębia to świerg zwiewa i wpędzie wszędzie gubi żołędzie. Zachęcone wynikiem stroją miny jak dzikie. Jeżą brudki i cienie. Potęgują meczenie. Po co, na co, tak od, z koziej pasji do psot? Dla kariery, dla zysku, z uwielbienia, dla pisków? Nie. Pod okiem reżysera kręcą scenki do thrillera. Czytał oczywiście Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Jeśli podoba Ci się to, co robię, wpisz w Google krzyżyk Tata Mariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. Ilisku, dzięki, że jesteś i do usłyszenia.